Czy omega trzy jest korzystna dla naszego wzroku? Dziś zajmiemy się tematem właśnie tego, jak omega trzy wpływa na wzrok. Sprawdzimy, czy to prawda, że kwasy omega trzy są korzystne dla naszego zdrowia oczu, dla naszego e, takiego poprawy naszego widzenia i jeśli to jest prawda, to jak to działa. E, w tej serii staram się Wam e, wytłumaczyć daną rzecz, którą wiemy na temat kwasów omega trzy i sprawdzamy w takim poparciu naukowym, czy to rzeczywiście ma sens. I teraz jeśli chodzi o to korzystne działanie dla naszego wzroku kwasów omega trzy, no to znowu odpowiedź jest twierdząca. Kwasy omega są korzystne dla naszego wzroku, a już Wam wytłumaczę, jak to jest i które kwasy co dla nas robią. Więc jeśli chodzi o zdrowie oczu, to najbardziej korzystne dla naszego wzroku będą kwasy D H A. Bo tak jak już mówiłam Wam w poprzednich filmach, w kwasach omega mamy E P A i D H i właśnie tutaj przyjrzymy się tym D H A. Co one robią w naszych oczach? Mówiłam Wam w poprzednim filmie, że kwasy omega trzy bardzo często biorą udział w budowaniu błon komórkowych w naszym organizmie. I akurat właśnie kwasy D H są takim głównym składnikiem błon komórkowych w siatkówce oka. Czyli te komórki, które budują siatkówkę oka, one bardzo, bardzo chcą, żebyśmy my miały, mieli odpowiedni poziom D H w organizmie. I jeśli tego brakuje, to ta błona śluzowa będzie miała różnego rodzaju ubytki i może po prostu gorzej przewodzić impulsy, bodźce wzrokowe. Więc dla nas zależy na tym, żeby była poprawna ilość kwasów omega w organizmie, żeby te błony śluzowe mogły być w